Witajcie, z tej strony Uluru! W tym filmiku mogę ogłosić, że już mam na kanale tysiąc subskrypcji. Jestem bardzo zadowolona, że jest już Was aż tyle. Po prostu nie spodziewałam się, że kiedyś w ogóle będę mieć tyle subskrypcji. No i jeszcze w tak szybkim czasie. Właśnie w niedzielę wieczorem dziewiętnastego lipca wbiło mi tysiąc subskrypcji. Już mi tam w ogóle pisaliście, gratuluję w ogóle. Dziękuję bardzo, że po prostu, no, bo to dzięki Wam są, y, jest tyle subskrypcji. No bo gdybyście Wy nie subskrybowali tego kanału, nie oglądalibyście, no to by nie było <laughs> tyle subskrypcji. Więc bardzo dziękuję Wam za to, dziękuję, że jesteście, że bardzo miło oglądacie y, moje filmiki. Widzę, że Wam się właśnie podobają, piszecie miłe komentarze. Jest mi bardzo miło. Mam wspaniałych widzów. Bardzo Was kocham i dziękuję za to. I z okazji tysiąca subskrypcji mam dla Was konkurs. Konkurs polega na tym, żebyście wymyślili kostium. Taki bardzo ciekawy kostium. No wiecie, chodzi o to, że po prostu bierzecie kartkę papieru yy, i albo rysujecie, albo malujecie i po prostu wymyślacie, jakby yy, wyglądał na przykład kotek albo piesek. Wiecie, że tu łatka, tutaj niebieskie oczka, zielone i w ogóle. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Taki wzór na kostiuma. I z tych wszystkich prac wybiorę trzy najciekawsze i one dostaną nagrodę. A jaka to będzie nagroda? E, no to już mówię. E, <laughs> ten kostium, który był właśnie na konkurs, to właśnie takiego dla Was przemaluję. I oczywiście odeślę już tam bez płacenia za przesyłkę, to ja już po prostu to będzie na mój koszt, koszt, <laughs> czyli po prostu będzie wszystko za darmo. Tylko oczywiście osoby, które wygrają, muszą e, dać, e, wysłać mi zgodę albo napisać, że zgadzają się, żebym e, nagrała filmik, jak właśnie przerabiam tego kostiuma i, e, no i właśnie wrzuciła na YouTube. Ale jeśli taka osoba się nie zgodzi i nie chciałaby, żebym po prostu wrzucała filmik, jak malowałam tego kostiuma, to po prostu pomaluję bez nagrywania i odeślę tej osobie. Dodatkowo w tej paczce, którą będę właśnie wysyłać tym trzem osobom, znajdzie się jeszcze jeden pet shop. Prawdopodobnie będą na wszystkie miejsca po jednym z generacji drugiej. Ewentualnie na trzecie miejsce może być generacja czwarta bądź piąta, ale postaram się, żeby była generacja druga. A jakie dokładne te będą pet shopy, to Wam jeszcze nie pokażę, ponieważ muszę zobaczyć, jakie mam powtórki z pet shopów. Wiem, że mam na pewno dwa z generacji drugiej, yy, trochę mam z generacji czwartej, ale postaram się znaleźć jeszcze trzeci z generacji drugiej. Pracę możecie wysyłać w wiadomości prywatnych na Instagrama, możecie też do mnie na e-mail wysłać, wszystko będziecie mieć w opisie. Możecie też wysłać do mnie na skrytkę pocztową, albo jeżeli Wam to nie przeszkadza, że ktoś inny będzie widzieć wasz kostium właśnie na ten konkurs, to możecie filmik nagrać, wrzucić na YouTube'a i tylko mi napisać w komentarzu, że jest ten filmik. To wtedy wejdę i zobaczę. No więc macie cztery metody właśnie wysłania mi tych prac, więc mam nadzieję, że nie będzie jakichś tam problemu z wysłaniem. Prace możecie wysyłać do dwudziestego sierpnia. Yy, wszystkie już prace, które będą wysyłane po dwudziestego sierpnia, już nie będą brane pod uwagę. A wyniki konkursu znajdziecie na moim kanale dwudziestego piątego sierpnia. Jedna osoba może wysłać tylko jeden kostium. Jak już będzie więcej, no to niestety, ale osoba musi wybrać jeden, no, bo tylko jeden po prostu od jednej osoby będzie brany pod uwagę. Tutaj chodzi o oryginalność i właśnie o wymyślanie kostiumów, więc jeśli kostiumy będą brane z neta, to one nie będą brane pod uwagę w tym konkursie. No i tutaj chodzi o kreatywność, więc wygrywają osoby z najciekawszymi pomysłami na kostium. No i wydaje mi się, że to tyle, co miałam właśnie powiedzieć o tym konkursie. Jak o czymś zapomniałam, to będę pisać albo w opisie, albo w komentarzu. I mam nadzieję, że dużo osób się zgłosi do tego konkursu. Yy, macie trochę czasu, prawie że cały miesiąc, więc mam nadzieję, że chociaż parę osób weźmie w nim udział. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Pa, pa! O, idzie już tysiąc subskrypcji, tysiąc subskrypcji! Yeah!